W Radomsku powstanie nowe centrum rehabilitacyjno-integracyjne. Na jego budowę Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego przekazał z funduszy unijnych dwadzieścia jeden milionów złotych. Będzie tutaj między innymi Centrum Seniora i nowa siedziba P C P R. Powstaną mieszkania treningowe przygotowane z myślą o młodych ludziach wychodzących z pieczy zastępczej. W centrum wsparcie otrzymają także osoby doświadczające przemocy domowej. Rowerem z Aleksandrowa Łódzkiego do Bełdowa. Nowe drogi pieszo-rowerowe połączą Aleksandrów Łódzki z Bełdowem. dwudziestego ósmego lipca podpisana została umowa pomiędzy województwem łódzkim a gminą Aleksandrów Łódzki na realizację inwestycji związanej z rozbudową sieci tras. Bo rower to nie tylko forma rekreacji, ale też coraz częściej podstawowy środek transportu dla mieszkańców. W ramach projektu powstanie blisko sześć kilometrów tras pieszo-rowerowych, które przebiegać będą przez miejscowości Wola Grzymkowa, Budy Wolskie, Zgniłe Błoto i Słowak. Sukces lekarzy ze szpitala w Bełchatowie. Specjaliści z bełchatowskiego szpitala wykonali pierwszy w naszym województwie zabieg usunięcia guza nerki w asyście robota Da Vinci. Dzięki wykorzystaniu robota pacjent uniknął rozległego cięcia skóry. Zabieg został wykonany przez minimalne nacięcia, co pomoże w szybkiej rekonwalescencji, a precyzyjne narzędzia robotyczne pozwoliły na minimalną utratę krwi podczas zabiegu. Zabiegi urologiczne przeprowadzane w bełchatowskim szpitalu z wykorzystaniem robota Da Vinci zrewolucjonizowały opiekę nad pacjentem. To prawdziwy przełom w chirurgii małoinwazyjnej. Półmetek wakacji. Za nami już miesiąc wakacji. W województwie łódzkim nie ma nudy, a najlepsza zabawa jest na półkoloniach dofinansowanych przez Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego. Za nami między innymi intensywny i pełen emocji tydzień półkolonii w klubie Stal Głowno. Młodzi zawodnicy mieli okazję nie tylko trenować i doskonalić swoje piłkarskie umiejętności, ale również świetnie się bawić i integrować podczas wielu dodatkowych atrakcji. Na sportowych półkoloniach dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego wakacje spędzi w tym roku tysiąc siedemset dzieci z naszego regionu. Zarząd województwa przeznaczył na ten cel milion złotych. Coraz bliżej do dożynek województwa łódzkiego. Święto Plonów odbędzie się już siedemnastego sierpnia w Buczku w powiecie łaskim. Oprócz gwiazd, którymi w tym roku są Zakopower i Kaja, na scenie zobaczymy zespoły ludowe z całego regionu. Każdy zaprezentuje folklor różnych części łódzkiego i jego bogactwo wyrażające się w strojach czy przyśpiewkach. Więcej informacji na stronie łódzkie kropka p l oraz na Facebooku Łódzkie dla Ciebie.